Nokia Lumia dziewięćset to młodsza siostra Lumii osiemset, tak jak ona została wyposażona w intuicyjny interfejs zaprojektowany dla Nokii przez firmę Microsoft. Tradycyjny ekran główny z ikonami i widgetami został zastąpiony przez kafelki. Pełnią one funkcję skrótów do poszczególnych aplikacji. Ekran główny zawiera najczęściej używane aplikacje, takie jak telefon, kontakty, wiadomości, poczta, Nokia Nawigacja, Nokia Muzyka, Nokia Mapy, przegląd aplikacji, Internet Explorer, gry, kalendarz, zdjęcia, muzyka plus wideo, Marketplace. Aby przejść do ekranu z listą wszystkich aplikacji i ustawień, przesuń ekran w lewo lub dotknij ikonę strzałki. W każdej chwili możesz wyszukać żądaną aplikację, dotykając ikony wyszukiwania i wpisując jej nazwę, na przykład ustawienia. Aby wrócić do ekranu głównego, wystarczy dotknąć przycisk Start. Klikając w górną część ekranu, uruchomisz pasek powiadomień zawierający dane na temat poziomu sygnału sieci, stanu baterii, czy też włączonych aplikacji, na przykład Bluetooth czy Wi-Fi. Kafelki na ekranie głównym możemy dowolnie przesuwać. Wystarczy przytrzymać przez chwilę wybrany kafelek i już można go przesunąć w inne miejsce na ekranie. W podobny sposób możemy też dodać do ekranu głównego nowy skrót. Wystarczy przejść do ekranu aplikacji, wybrać ikonę, przytrzymać ją, a następnie dotknąć opcję Przypnij do ekranu startowego. Gotowe. Ikona pojawiła się na liście ekranu głównego. Nowa Nokia Lumia dziewięćset posiada przydatną funkcję wielozadaniowość, która pozwala na szybkie przejście do aplikacji otwartej w tle. Wystarczy dotknąć i przytrzymać przycisk wstecz, a na ekranie pojawią się okna otwartych aplikacji. Jak widać, cały interfejs użytkownika jest niesamowicie prosty w obsłudze. Nokia Lumia dziewięćset posiada bardzo duży zestaw zainstalowanych aplikacji. W każdej chwili możesz też skorzystać ze sklepu Marketplace, aby pobierać darmowe i płatne aplikacje. Na pewno znajdziesz coś dla siebie. Dzięki pakietowi Office Mobile możesz tworzyć, przeglądać i edytować dokumenty w formatach takich jak Word, Excel czy PowerPoint, a dzięki usługom SharePoint czy SkyDrive w łatwy sposób zapisywać i udostępniać je w sieci. Smartfon posiada zainstalowaną usługę klienta poczty elektronicznej, która pozwala odbierać i wysyłać maile zarówno prywatne, jak i firmowe oraz synchronizować kontakty, maile i kalendarz poprzez Microsoft Exchange czy Gmail. Nokia Lumia dziewięćset posiada funkcję routera Wi-Fi. Włączając ją, zamieniasz swój telefon w hotspot i udostępniasz bezprzewodowy internet innym użytkownikom. Jeśli masz tego smartfona, nie musisz martwić się o dostęp do internetu. Szybka przeglądarka Internet Explorer w wersji dziewięć, kompatybilna z H T M L pięć, zapewnia błyskawiczny dostęp do ulubionych stron W W W. Telefon posiada również wbudowany odbiornik G P S wraz z A G P S oraz zainstalowaną darmową nawigację z mapami. Zoptymalizowana jest pod kątem używania jej w samochodzie. Szybko znajdziesz kawiarnie, sklepy czy hotele lub inne miejsca, których będziesz szukał.
Smartfon posiada również doskonały aparat fotograficzny z ośmiomegapikselową matrycą i obiektywem Carl Zeiss z możliwością nagrywania filmów wideo w jakości siedemset dwudziestu pikseli. A dzięki wbudowanej przedniej kamerze możesz prowadzić wideorozmowy. Na uwagę zasługuje również funkcja Znajdź mój telefon, dzięki której możesz zlokalizować swój telefon i zdalnie zablokować wszystkie dane lub po prostu usunąć je z telefonu. Jeśli chciałbyś szybko przenieść kontakty z innego telefonu, pomoże Ci w tym aplikacja Transfer Kontaktów, która po podłączeniu przez Bluetooth umożliwia skopiowanie książki telefonicznej z poprzedniego telefonu. Nokia Lumia dziewięćset oferuje także szereg funkcji multimedialnych, na przykład dostęp do serwisów społecznościowych takich jak Facebook czy Twitter. Nokia Lumia dziewięćset to kolejny przykład nowoczesnego telefonu, a bardzo dużo aplikacji i system operacyjny Windows Phone w wersji siedem pięć sprawiają, że nasz smartfon doskonale sprawdza się nie tylko w pracy.